Witam was w F S szesnaście, czyli nie wiedzieliście o tym, ale gramy w szesnastkę dzisiaj na komputerze. Nie wiem, jak to mi się udało. Udało mi jakoś się pobrać szesnastkę na komputer. Tylko mam jakieś bugi, patrz co się dzieje na polach. Może sobie będziemy robić sianko. Będziemy później prasować. Ale trochę trwa. Jakbym wam pokazał, co mam na, na gospodarstwie na telefonie, to byście się dziwili, no bo nie działa to trik taki. Jak jesteście w sklepie, czyli macie te F S I, klikacie to na telefonie i klikacie szybko to, to na bok, to wam nie kupi, no bo macie szybko kupić. Więc jedziemy. Zobaczcie, na polach to jest taki bug. Ja sobie na kontrakt. No i jestem ciekawy, ile byście pograli. No w formule dwudziestej trójki byście pograli na komputerze, ale w szesnastkę na komputerze byście wam nie chciało. I jadę. Tak myślę, czasu dużo nie będzie trzeba. Ja wiem, czy kupię to pole? Nie wiem. Nie, najchętniej nie. Co to było? Słyszeliście? Nie wiem, czy to nagrało się. Dobra, nie będę was zanudzał. Ja zrobię cięcie. I na początek przetrząsam tą słomę. A nie da się. To idziemy na łąkę. Zrobiłem cięcie, bo... Dobra, jestem. Jestem przetrząsarkę. Dołączam już. Mhm. Robi wrażenie. Czemu to robi tylko tyle? Nie robi wrażenia. Będę musiał dwa kosy kosić. Nie robi wrażenia. Jeszcze raz będę musiał. Ha! Ale gówno.
Teraz królowa zajawka. <laughs> To nawet nie przetrząsa. Aha, to trzeba nawet tak. No tu już pokos? Patrzcie. To, to się tak przetrząsa. Robić zwykły pokos. To trzeba to. Tu trzeba. O, o i tak o. Jest lepiej. No ale na kilka pokosów mi zejdzie. Bo nie wiem, czy mój YouTube niesymetryczny. Co to jest dzień tak w ogóle? A, zobaczę sobie później. No czemu taki pasek został? Dobra, zaraz go ogarnę. Mogę taki jeden pasek zostawić. Ten po środku. Mm. Dobra, idzie wszystko dobrze. Po mojej myśli. Dobra. Podczepiamy. I podczepiamy czepę. Idziemy pod silos. I to będzie w tym odcinku. Jakiś mega długi, trzy godziny. Dobra, jestem. Jedziemy. Tu, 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 tu. Przepraszam. Dobra. Będzie na tyle w tym odcinku. Pa.